Siemanko widzowie, tęskniłem za wami, ale z jednego powodu, który wam <laughs> zaraz wytłumaczę, tęskniłem za wami przez te 13 dni i no po prostu dowalony pomysł wymyśliłem. I ja już wam wszystko tłumaczę, tylko zostawcie łapeczkę w górę oraz subskrypcję tam na dole i my lecimy. Żałosne jesteś, biurko, nie? Żałosne. <laughs> Jeju! Dobra widzowie, nie było długo filmów. No jak dla kogo w sumie te film długo, bo nie wiem, dla mnie nie wiem. I już wam to tłumaczę. Z tej okazji, że wymyślałem tekst do jednej piosenki, do piosenki o nazwie Szkoła. Tak, wszyscy wiemy. No zaczęła się ta szkoła. No powiedzcie, no myślę, że mało ilości osób się chce tam wracać. Tak jak na przykład mi się cholernie nie chce, więc stwierdziłem, że na cel, który ja wam zaraz powiem, oczywiście na subskrypcji. No bo nie, no ile, jak będzie, nie wiem, 100 widzów pod moim mieszkaniem, pod moimi drzwiami i zadzwoni, to wypuszczę. No nie, no to tak to nie. Tylko chodzi mi o to, o subskrypcję, bo tak będzie najłatwiej, myślę. <laughs> Nie będzie najłatwiej. I jak? Wiem, że to jest duża liczba dla niektórych. I jeśli będzie do końca, dobra, nie do końca, do soboty, dokładniej do godziny 18, do 18:00, zerowych sekund, <laughs> jeśli będzie 3000, mamy wbita, 300, nie mamy jeszcze, 50 subów, nie mamy. <laughs> Jeśli tyle wbijecie subskrypcji, 3350 do soboty, do godziny 18:00, to mówimy, to pewnie powstanie z tego odcinek i wbiliście, obiecałem, wlatuje piosenka. A jak nie wbijecie, to nie wiem. Po prostu chcę, żeby ta piosenka wyszła. Nie wiem, po prostu chcę. No co, no chcę. <laughs> Wyjść. Po prostu jak wyjdzie, to wiem, że długo coś. No Szymon, co tak długo wymyślasz? Wymyślałem, bo chciałem, żeby była w końcu jakaś dobra ta piosenka. No w sumie dla niektórych ludzi to moje są dobre piosenki, ale dla niektórych nie. Była sól. Więc mam nadzieję, że wbijecie ten próg. To nie jest jakiś mega próg, ale no widzę, jak dla mój kanał to jest. Więc mam nadzieję, że uda się. Bo chcę, żeby się to udało. Dziękuję Wam za oglądanie. Życzę Wam miłego dzionka i narka. I jeszcze Wam zaśpiewam refren. Zostaw łapę w górę i suba, bo suba warto zostawić. Refren! Bez bitu! Nara. Bye! Szkoła, szkoła, nadal nas nawiedza, szkoła, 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 nadal nas nawiedza. Ja nie chcę tam wracać, bo to nie moja droga. Ja nie chcę tam wracać, bo to nie moja droga. Aż mi łezka leci, w głowie mi się kręci, aż mi łezka leci, w głowie mi się kręci. Nigdy nie sądziłem, że w głowie się zakręci. Nigdy nie sądziłem, że w główce się zakręci, zakręci. Yo!